Witam bardzo serdecznie, gramy w co chcemy, League of Legends, tryb ARAM. Zagram z X-em w teamie Katarina, Graves, Leona i Irelia. Przeciwnicy Ryze, Zilean, Master, Victor i Lee Sin. No, wiemy, na czym stoimy. O, tutaj optymalne itemki, takie jak proponują, nie powinno być to złym wyborem, wręcz przeciwnie. Nie bardzo dźwięki słyszę. Nie wiem czemu. Momencik. Tu mam na full. Nieważne, coś mi się zwiesiło. Nieważne. Dobra. O, poszła bombka. Dobra, idzie harasz. Od razu od ręki. Zilean będzie dość upierdliwy ze swoimi bombami, ale myślę, że... O, many nie mam. What the hell? Już się wyplułem z many. Niedobrze. Nie mając many na kastowanie bombek, to za wiele nie zrobię. Dobra. Nadal nie ma many. Hehe. Bez many nie ma zabawy. Zwłaszcza tą postacią. O, trafiłem w kogoś. Dobra, chociaż creepów sobie trochę zebrałem. Tutaj puszczę bombkę. Mocno tutaj. Teraz będą haraszować. O, w razie czego mam jeszcze heala i armora, więc nie powinno być problemu.
Dobra, poszedł kill. Dobra, zebrała plus, a ja sobie wezmę tego. Potrzebna mi jest mana, więc... Fartuch. To jest master. <clears throat> Niezły harasz idzie z ich strony teraz. Moi się trochę za mocno pchają. Kurde, jeszcze to przeżył. Brałem dwie potki. Pora je zużyć. I wziąć sobie kolejny plusik, bo znowu nie mam many. Jak zwykle. No nie wierzę. 3-3. Nie jest źle. Wyrównanie na razie. Na pewno siedzą w tych krzakach. O, nawet nie. To aż dziwne. Ha, prosto w delikwenta. Villain. Na razie to słabo jeszcze obijam. Słaby damage. Ale zobaczymy, jak to się rozwinie zaraz. Kabum. Kurde. Odrzuciłem go na szczęście. Dobra, mam manę. Jak mam manę, to mogę coś nie coś zrobić. Tutaj zrobiłem bombkę.
Graves niestety padł. <clears throat> Ja się staram trzymać jak najdłużej. Postaram się trzymać trochę bardziej z tyłu, żeby... Fuck! Mnie z lasera pocisnął. Skurczybyk. Dobra. Ale mam na różdżkę, to już jest z górki. Dobra. Zabili mastera. Jakim cudem jest 0,10, ktoś mi powie? Bum. Jezus, jaki farciarz, po prostu nie, to jest nieporozumienie. Dobra. <laughs> Prosto w Ryza. Prosta bombka. Dobra. Uciekł. <clears throat> Dawaj, dawaj. No wychyl się, któryś matole. Ale mis. Chamski z mojej strony. Dobra, trochę go to spowolni. Ja sobie wrzucę troszkę HP. Tak jest plusik i jest mana. Trochę harassingu. Fuck. No nie wierzę. Jeszcze mnie zabije. No jasne. Masakra. Faktycznie trochę zerowy teamplay. 860. Zdąży się dobić? Powinno zdążyć. No, jak będę miał kapelusz, to powinno być z górki trochę.
No, cofnij się, kurde. Ech. Prawie. Fuck. Ładnie. Kolejna gra, gdzie nas obijają jak chcą. Jeden. Kurde, musiało zniknąć. Daddy. No, w plecy. Coś mi się zdaje. Ten i 838, super. Dobra. Zyskujemy w miarę sytuację. Ale tylko w miarę. Ha. Wiedziałem, że tam jest. Kabum. Ładne ulti. Poszło ładnie. Poszedł stun. Poszedł kill. Dobra. Skoro on tankuje, to można zniszczyć tower. Może się trochę odbijemy teraz. Mam nadzieję w sumie. Kurde, dupę wam właśnie uratowałem. A wy tego nawet nie umieliście wykorzystać, no.
Nie mam many. Czyli nie ma zabawy. Nie dobrze. Bez many to ja tu nic nie zrobię. No chodź. Poszedł niezły pocisk. Super. Dobra. Mam kapelusz. Teraz fajnie by było. 575. Zmora licza jeszcze jest proponowana. O, cooldown 100. Nice shit. Poszedł. 7, 4, 7. Nieźle nawet. Dobra. Następny kill. Poszedł. Dobre bombki nie są złe. Te miny są fajne. No i ta, co odbija, też jest przekozacka. Daje chwilowego jakby stuna. Dobra. Kabum. Poszło ulti. Jest git. 1700. I mało many. Trzeba się w takim razie wrócić po plusikach. Kolejny plusik. I jeszcze jeden. Dobra. Wracamy.
Hehe. Wszedł pod moją minę. Menda. Bardzo ładnie. Dobra. Eś. Nie zdążyłem skastować. Szkoda. Ale mam udrękę Liandry'ego. Zaraz będę składał z Morelicza i powinno być git. Mam nadzieję, że będzie git. Póki co teraz oni przechodzą do ofensywy. Dość wytrzymała jest skubana ta Leona. 3 sekundy. Dobra. Już idę. No, tak jak myślałem, że zginie. Chciałeś coś zdziałać? Też mi się tak wydaje. Kaboom! No przeżył, nie wierzę. So fucking impossible. Dobra. Kurde, zabił mnie. Skurczybik. 240. Może się uda zebrać tyle. 34 do 40, 10, 6, 11. No, mam najlepsze staty. Najmniej zgonów, najwięcej killi i sporo asyst. Dziwne, wydawało mi się, że Graves miał więcej killi. No ale nieważne. Coś Irelia ode mnie chce. Nie wiem, co tam pisała. Nie patrzyłem w ogóle na czat. Dobra.
What the hell? Się wpierdzieliłem. Paraliż, stun. <laughs> Wszystko naraz. Spieprzyłem to teraz bardzo mocno. Przez to. Dobra. Leona tutaj trzyma ich w ryzach w miarę. Ja zaraz będę miał respawn. Jest. I'm too bored. Dobra. Jeden kill poszedł. Zwiał mi. Cholerny master. Dobra. Kurde, nie zabiło go to? Szkoda. Ale wiem, co można tutaj zdziałać jeszcze. Papa. Jeszcze mi sksowała, no. God damn it. Łap. Poszedł. Tak, lubię ulti Ziggsa. To jest bardzo ciekawe. Dobra. Idę sobie po plusiki. Na spokojnie trzeba teraz to rozegrać. Przede wszystkim nie dać masterowi, żeby się rozbujał, bo to się równa śmierci. Dobra. Został tylko Zilean.
Czyżby ostatni push? Uda się, czy się nie uda? Eś, kurde, master leci. Fuck! Mnie dorwał. Skubaniec. Do wyboru albo zmora, albo kryształowy kostur. Wezmę chyba kostur. 429 AP. Teraz zrobię zmorę albo kostur pustki. Jak oni wyglądają z resami? Lee Sin ma trochę resów i Ryze ma trochę resów. Czyli dobrze będzie zrobić kostur pustki. 2295. No dobra. Ile on ma tych rezystansów? Równo 100. Dobra. 11-8. Poszła. Teraz trzeba wieżę jakoś skasować. Tą drugą. I powinno być ok. Prawie. Dobra, padł. Padł. Inhibitor. Dawać inhibitor. Dobra. WP. Z X-em się fajnie gra. Bardzo fajnie nawet. Mnie się podobało, bo w ogóle to chyba dźwięk mi się wysypał z samego Lola, no ale to szczegół. Tymczasem to byłoby na tyle i do usłyszenia w następnych. Trzymajcie się.